Witam wszystkich, Aleksandra Gołda, realnews.pl, a ze mną jest Anastazja, witaj.
Cześć!
Anastazja przyjechała tutaj z Ukrainy i tam jest gwiazdą TikToka oraz Instagrama.
Tak, jestem.
Czym zajmujesz się oprócz TikToka i Instagrama?
Lubię tancować, танці. Також любимо nagrywać filmiki, навіть не тільки для Тіктока чи Інстаграма, а просто для сім'ї, родини своєї. Робити zdjęcia та попросту книги читати, <laughs> книжки.
Kiedy przyjechałaś do nas? Na czas wojny, która trwa w Ukrainie?
Так, я приїхала під конець марта.
Mhm. I jak tam u ciebie wygląda sytuacja? Czy twoja rodzina jest bezpieczna?
Я приїхала з своєю родиною, з усією родиною, і jestem tutaj, допоки війна не скончиться.
Mhm.
Але бабця і дядик в Херсоні, там окупація, там війна, і я дуже за них хвилююся.
Mhm. Czyli twoi dziadkowie zostali tam. I jak wygląda sytuacja?
Bardzo погано. Ми втратили зв'язок, не можу дзвонити, бо там російське телебачення, російське ТВ, все російське, вже російські рублі ввели в грошах.
Dzwonić.
І немає їжі, немає магазинів, склепи затварті. І погано все, але надіємося, мам надія, що będzie lepiej.
Mhm. Czyli twoi dziadkowie do końca nie są bezpieczni i mieszkają w miejscowości, gdzie wojna trwa, czy jest w miarę spokojnie?
Oni mieszkają gdzie w miarę spokojnie, ale є вибухи, є звуки вертольотів, і це жахливо.
Mhm.
Nigdy не знаєш, коли щось може трапитися.
Mhm. Mhm. Jak na ten moment podoba ci się w Polsce? Czy już tutaj się zaklimatyzowałaś, znalazłaś przyjaciół?
Так, я познала bardzo fajnych колег, <laughs> тіктокерів, інфлюенсерів: Себастьян Ковальчук, Чапур, Серафіна, Крістіан Зітковський.
Mhm.
Dzisiaj я прийшла тримати кулачки за нього, бо він
Bo jest festiwal Live Game, jeszcze wiele o nim nie wiadomo, natomiast to ma być coś podobnego do Squid Game, tego serialu, a ty bierzesz udział w tym wydarzeniu?
Ні, не беру, бо <laughs> не mówię po polsku.
Nie. Ale dobrze ci idzie. Jak długo się uczysz już polskiego?
Може, місяць.
Miesiąc, no.
Але będzie lepiej, <laughs> обіцяю.
No tak, naprawdę już ci dobrze idzie, więc na pewno niedługo będziesz mówić bardzo płynnie. Jak ci się tutaj w ogóle podoba? Oprócz tego, że mówiłaś, że masz już przyjaciół, co robisz tutaj we wolnym czasie?
A tutaj, tak jak ja już mam przyjaciół, my razem nagrajemy.
Mhm. Nagrywacie TikToki.
Tak, nagrywamy TikToki, robimy zdjęcia w Instagram, po prostu маємо там, spacerujemy, <laughs> та й таке.
Mhm.
А також родину польську свою познала, bardzo miło mi було. І з ними проводжу час. Живу в лясі, в Козініцах, це за 2 години від Варшави, але там ляс, природа, то spaceruję.
Tak. Ty wolisz przebywać w mieście, czy lepiej się czujesz jednak na wsi?
W mieście. Lubię.
Lubisz chodzić na imprezy, tańce?
Так, дуже люблю. Мені bardzo подобається в Польській, адже дуже милі, добрі люди. Всі допомагають, дуже гарно сприймають нас всіх. Bardzo miło mi.
Mhm. Też bardzo się cieszymy, że tutaj ci się podoba. A ty mieszkasz teraz u jakiejś rodziny?
А так, я mieszkam w polskiej rodzinie. Ми їх познали, kiedy wojna почалася, списалися, сконтактувались, дзвонились, і вони нам bardzo помогли.
Mhm. Tęsknisz bardzo za swoim krajem zapewne.
Так, але треба жити далі. <laughs> Життя дуже швидко летить і потрібно розвиватися.
Mhm. Zgadza się. Jakie masz plany na przyszłość? Planujesz tutaj w Polsce coś tworzyć, działać?
Так, планую. Але, наскільки я зрозуміла, деколи нам плани не підвласні. Не можемо контролювати плани, своє життя, бо коли я була в Україні, я мала дуже велику кількість планів, але потім почалася війна і пух, вони всі зникли. Тому я живу, поки можу, і радію життю. <laughs>
No tak, trzeba iść dalej, życie samo pokaże, prawda?
Так.
To na koniec dziękuję Ci za rozmowę, no i życzę Ci wszystkiego dobrego, żebyś tutaj się tak jeszcze bardziej zaklimatyzowała. Dla Ciebie, dla Twojej rodziny życzę dużo zdrowia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.